Hej, witajcie wszyscy na moim kanale. Dzisiaj będąc w sklepie, niemieckim sklepie, nie będę wypowiadał, jak się nazywa ten sklep, ale powiem tylko, że na L. Pomyślałem sobie nad tym, jakby to było zrobić bimberek z Coca-Coli. A że w tym sklepie Coca-Cola jest taka, wiecie, w miarę tania, no to postanowiłem kupić 6 butelek i zrobić taki bimberek i przetestować go razem z wami. A więc do tego bimberku będziemy potrzebowali 6 butelek Coca-Coli. No niestety nie jest to oryginalna Coca-Cola, ale no poodwracałem naklejki, ponieważ firma nie płaci mi za reklamę, także nie będę jej reklamował. Może kiedyś jak będą mi płacić, to będę reklamował, a na razie nie. I co nam będzie jeszcze potrzebne? Będą nam potrzebne drożdże. Ja używam takich drożdży whisky turbo. Są to drożdże, które nie robią tam dużego procentu alkoholu, ale wiecie, ale są dobre, no nie? Używam ich, bo ja nie lubię takich mocnych trunków. Ja nie robię spirytusu, tylko robię takie alkohole smakowe, tak jak ten będzie alkoholem smakowym. No co, będzie nam potrzebny tak samo pojemnik, w którym będziemy robili nastaw. Tu mam taki pojemnik 23-litrowy. Przeważnie robię w nim nastawy, są to dobre pojemniki do takich celów. No i to by było wszystko, co potrzebujemy, aby zrobić ten bimber z Coca-Coli, myślę. Także obserwujcie do końca. Przeprowadzę cały proces, czyli zrobienie nastawu, następnie oczyszczenie tego nastawu, następnie przedestyluję to wszystko, no i później na końcu zrobimy sobie, tak jak zawsze, degustację. I zobaczymy, czy jest to takie dobre, jak mówią, czy po prostu będzie to następny kit. O, już jestem. No to co, moi drodzy, pierwsze co, to chyba wlejemy tą całą zawartość do środka. 8, 5. Ciekawe, co to będzie. Jeszcze musimy wsypać nasze drożdże, ale wsypię je trochę później. Poczekam, aż ta kola cała się odgazuje. Może tam w niej jakieś substancje lotne mogłyby zaszkodzić moim drożdżom i mogłyby się nie pobudzić.
Damy jeszcze takie specjalne coś, co lubię dawać do nastawu, czyli dodamy trochę jeszcze przecieru pomidorowego. Musicie wiedzieć, że przecier pomidorowy dla drożdży to jest takie turbo, turbo doładowanie. Dlatego warto dawać przecier pomidorowy do nastawów lub do zacieru, jeżeli robicie. Ok, jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda przecier pomidorowy, to jest to coś takiego. Możemy go nabyć w tubce, w słoiczkach. Różne są rodzaje tych przecierów. No co, dodajemy go od razu tutaj do tej naszej coli. Ale miks. <laughs> O Jezu, teraz jakbym chciał to wypić, to pewno by było okrutne. No dobra. Przecier pomidorowy już jest dodany. Także to jest takie turbo, turbo doładowanie. Teraz tą całą miksturkę wymieszamy. Mam nadzieję, że ta piana mi nie wyleci, bo spieniło się to bardzo. Tak postaram się, aby wygazować tą kolę jak najszybciej, tak aby dzisiaj jeszcze te drożdże dosypać. Drożdże zrobią robotę od 6 do 9 dni. Oczywiście wy do końca odcinka sobie to obejrzycie. O. Widzicie, jak się fajnie rozgazowuje to wszystko. Woda i kola i przecier pomidorowy. Okrucieństwo. Ok. No nasza kola już sobie 2 dni spędziła we wiaderku. Zaraz zobaczymy, co tam się wyrabia. A jak widzimy, drożdże wzięły się do roboty. Widzicie? Takie pęcherzyki widać, jak idą, czyli przerabiają tą naszą kolę. Nawet fajnie pachnie. Myślę, że coś z tego będzie. No więc tak to wygląda po 2 dniach. No poczekamy sobie jeszcze ze 3 dni, aż to wszystko się przerobi, osiądzie. Sprawdzimy później, czy cukier został przerobiony. Nie zamykam tego pojemnika całkowicie, ponieważ jest burzliwa fermentacja. No i to by było na tyle. No witajcie po paru dniach, no to będzie jakiś tydzień. Drożdże zrobiły robotę, przejadły całą kolę. Jak widzicie, tutaj jest taki biały osad na dnie. Są tu martwe drożdże, które po prostu wyprodukowały nam spirytus i w drugą stronę dwutlenek węgla. Zaraz sprawdzimy sobie cukier. Jak widzicie, cukier jest przejedzony cały. Proszę zobaczyć.
Sprawdzałem smak tego nastawu, jest trochę słodki, czyli w coli był słodzik. Nie wiem, czy to jest dobre ogólnie robić coś takiego, ale zobaczymy, może akurat będzie dobre. Czemu nie? Warto spróbować. No nic, przelewamy teraz kolę stąd tutaj, już kolę, ten cały nastaw stąd tutaj i będziemy destylować. Nie wiem, czy wiecie, kola na samym początku, bo czytałem trochę, miała być winem, tylko była prohibicja i po prostu zrobili napój taki bezalkoholowy, Coca-Colę. No. Także w takim stanie jak teraz, nawet powiem Wam, fajnie smakuje. No nie wiem, ma może z 15% alkoholu i taki nawet jest ciekawy smak. Nastaw z coli przelałem, użyłem tego naczynia plastikowego. No przelałem około 10 litrów, co powinno dać nam 2 litry takiego mocnego spirytusu. O, kolumnę już skręciłem, zaraz Wam ją pokażę, bo to jest moja nowa kolumna. A zrobiłem ją w następujący sposób. Zobaczcie, tutaj na środku tego kega wyciąłem dziurę. Jest to dziura dwuinczowa. Zamontowałem taką connection pipe. Tutaj przejściówka z 2 inczów do 1 incza. I tutaj mamy takie kawałki rury ze stali nierdzewnej, 1 inch. I połączone są rurą łączącą. Proszę spojrzeć. Termometr jest zamontowany prawie na szczycie. No praktycznie na samym szczycie jest czujnik termometru. No i tutaj są dwa kolanka. Para praktycznie wraca do chłodnicy. No i tutaj do naczynia zbierającego. No wiadomo, pompka tak jak była wcześniej. No widzicie, pompka już pracuje bardzo dobrze. Powiem Wam, ta pompka spisuje się dobrze. Już robiłem bimberek na tej kolumnie. 80% ściągłem z 10 litrów nastawu, 2 litry 80%, także jest bardzo dobry rezultat, mi się wydaje, jak na taki domowy sprzęt. No proszę zobaczyć sobie. No i tak to wygląda. No nic, czekamy, aż temperatura urośnie i będziemy ściągać przedgon. Temperatura w garku ma około 90 stopni, natomiast temperatura na szczycie kolumny ma 23,7 stopni. Jak temperatura podskoczy, tak dookoła 50 paru stopni zacznie się Pierwsza destylacja, to będzie przedgon. Zobaczcie, dzisiaj przygotowałem sobie lód w takich pojemnikach zwykłych plastikowych, no nie? A przygotowałem go po to, aby nie używać po prostu wody z kranu. Będę po prostu dokładał tylko lodu. Myślę, że wystarczy tego lodu na całą destylację dzisiaj. Bardzo dobry sposób na to, aby nie płacić dużych rachunków za wodę. A możemy zobaczyć, temperatura gwałtownie idzie do góry, także możemy się spodziewać pierwszych kropelek. Pierwsze kropelki to będzie metanol. Także ściągnę go około tam, nie wiem, szklaneczki i odłożę na bok. Także już idzie, możecie się tutaj przyjrzeć. On ma taki zapach acetonu, jak powąchacie go. Jest bardzo mocny. Można go sobie użyć do mycia szyb na przykład. 69-70 stopni. No i teraz przykręcam moją kuchenkę z szóstki na trójeczkę, czyli na połowę mocy. No i to by było na tyle. Zaraz włożę kostkę lodu i działamy dalej. O, widzicie, wygląda to tak. Jak macie problem, że lód nie chce wyjść z pojemnika, to po prostu włóżcie go z pojemnikiem. I tyle. Teraz nie musicie dolewać wody z kranu. Wiadomo, woda droga jest. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Przedgon nam cały czas idzie. Ściągniemy go jeszcze trochę. Odlejemy do butelki i zaczniemy ściągać prawidłowy gon. Ok, co jak już dotrwaliście do końca, to trzeba zrobić degustację, tak? Powiem Wam, trochę się boję tej degustacji, ponieważ no wiadomo, kola jest robiona na chemii. Jest tam kwas fosforowy, są tam słodziki, także nie wiem, czego się w ogóle spodziewać, czy ja w ogóle przeżyję tą degustację. <clears throat> Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że ja coli w ogóle nie piję. No nic, spróbuję zrobić to dla Was. Jak już doczekaliście do końca, no to trzeba to zrobić. Powiedziało się A, to trzeba powiedzieć i B, tak? Dodałem trochę płatków dębowych, jak widzicie. Trunek się zmienia, już taki kolor whisky dostaje powoli. Zapach taki sobie. O Jezu, jeszcze mi te płatki tam się dolały. No jak ja się teraz tego napiję? Zaraz spróbuję jakoś się odsączyć. No smak, powiem Wam, zapach dziwny. Tak chemią trochę podaje. Ja nie wiem, co to jest za zapach. Trochę taki jakby amoniak, coś takiego, taki metaliczny. Kurczę, się boję tego napić.
O, wiecie co? Ach. Nie, to nie jest dobre. To nie jest dobre. Chyba posłuży mi jako kominek. <laughs> Chyba spalę to w moim biokominku. Nie. Jeżeli macie robić bimberek, to zróbcie nastaw z cukru. Wtedy macie pewność, że to jest po prostu <laughs> zrobione z jakiegoś warzywa. Bo tutaj to ja mówię wam, to jest tyle chemii. No w smaku takie sobie, ale jednak ta cukrówka, co ostatnio robiłem z tym piwem, była 100 razy lepsza od tego. A i dziękuję jednemu panu za przepis, który mi dał pod moim ostatnim filmikiem. Zrobiłem to co zalecił, czyli dodałem herbatę, dodałem trochę rodzynek i płatki dębowe i naprawdę powiem wam, że super, super smak. Zabiło w ogóle wszystkie tam zapachy nieprzyjemne, bardzo dobry trunek. A jeżeli chodzi o bimber z Coca-Coli, no to nie, myślę, że to lepiej tego nie robić. Nie, lepiej tego nie róbcie. Nie, to nie jest dobre. No nic, to by było na tyle. No, dziękuję wszystkim, że dotarliście do końca. I co tam, subskrybujcie kanał, dajcie jakąś łapę w górę. No może ktoś ma inne zdanie na ten temat, ale ja wam powiem, że jednak cola ma za dużo suplementów chemicznych, aby cokolwiek z nią robić. Samo to, że nastaw był słodki, czyli no jakby nie było, był tam jakiś słodzik, a jest to chemia. Także mi się wydaje, że cola nie nadaje się do tych celów. No, dziękuję wszystkim. Pozdrawiam.